A ja sobie hoduję gołębie w Czemiernikach nad moim stawikiem. Choć znajomi mówią dziś do mnie, że to hobby z innej epoki, a ja drobię okruchy chleba, tu wokoło nic się nie zmienia i gołębią pocztą.
Witamy serdecznie. Szczemiernik. Jesteśmy dzisiaj u mnie pod gołębnikiem. Jest dzisiaj ze mną Jarek Dołęga, na pewno już znany hodowcom gołębi, szczególnie yy, hodowcom gołębi dalekodystansowych. Już kilka razy brał właśnie udział w lotach dalekodystansowych i teraz Jarek opowie nam o ostatnim locie, w którym brał udział, o locie z Andrezel z Francji. Opowie nam, e, gdzie było wkładanie na ten lot, ile kilometrów, e, gdzie woził gołębie i jak wypadł na tym e, locie. E, A muszę już tutaj się pochwalić, że wypadł bardzo dobrze, także e, Jarek, oddaję Ci głos.
Dzięki. Yy, może zacznę od początku. Lot z Andrezel organizował yy, niemiecki klub dalekodystansowy. Yy, w locie tym brało udział sześć tysięcy gołębi. Yy, moje gołębie musiałem dostarczyć do Nowogrodu Bobrzańskiego. Yy, jest to sześćset pięćdziesiąt kilometrów od nas tutaj samochodem. Yy, tam był punkt wkładań polskich gołębi. Tutaj od nas ze ściany wschodniej woziłem gołębie pięciu hodowcom. Te gołębie następnie zostały zawiezione do Niemiec, tam na punkt wkładań, gdzie zostały sprawdzone i ogumowane. Bardzo się ucieszyłem, gdy zobaczyłem pierwszego gołębia z lotu Andrezel. Odległość do mnie, którą pokonał około tysiąc pięćset kilometrów. Gdy gołąbka zgłaszałem, okazało się, że jest to pierwszy gołąbek w całej Polsce. Gołąb sto procent Military Rogala. Gołąbek w tamtym roku zrobił czołowy konkurs międzynarodowego lotu Paryż, organizowanego przez rumuńskich hodowców.
Jarku, a to jest gołąb o imieniu Apollo, jeden z najlepszych Twoich gołębi. To jest wnuk Elzy, który też brał właśnie udział w locie z Andrezel. Co powiesz o tym gołąbku? Powiedz coś więcej.
Gołąbek podczas zgłaszania okazało się, że jest to drugi gołąbek ze wszystkich gołębi w Polsce z lotu Andrezel. Jest to wnuk Elzy, oryginalny Military Rogala. Gołąb w dwa tysiące dwudziestym drugim brał udział w, w międzynarodowym locie San Sebastian. Jest to kilometraż do mnie dwa tysiące pięćdziesiąt kilometrów.
Gołąb reprezentował Polskę w Oradei, na, na olimpiadzie.
Na olimpiadzie.
Także jestem bardzo zadowolony z tego gołąbka.
Także widzicie, koledzy, e, Jarek hoduje polskie gołębie dalekodystansowe Military Rogala, które mu przynoszą wiele sukcesów. Tak jak Jarek mówił, to jest oryginalny wnuk Elzy, który wspaniale sobie radzi w lotach dalekodystansowych. To nie jest taki gołąb jeszcze mocno stary, bo to jest gołąb z dziewiętnastego roku. Także jeszcze e, być może wiele, wiele lotów e, przed nim. E, Jarek e, co roku bierze ode mnie gołębie. W tym roku chyba dziesięć sztuk wziąłeś, tak?
Tak, dziesięć.
Tak, dziesięć, może jeszcze coś tam dobierze e, na jesieni, także jest z tych gołębi e, bardzo zadowolony. Ja mogę tylko Jarkowi pogratulować z całego serca za e, takie, e, że takie wyniki osiąga.
Dzięki.
No i oczywiście życz, życzę mu e, następnych wspaniałych e, wyników w lotach daleko, dalekodystansowych. Także może pokażemy numery tych gołębi. Jarku, może pokaż numer tego zwycięskiego gołębia sto procent Military Rogala o numerze.
zero dziewięć, dwudziesty pierwszy rok, siedem jeden siedem osiem.
I to jest już słynny Jarka Apollo. Numer
zero dziewięć, dziewiętnaście.
P L zero dziewięć dziewiętnasty rok siedemdziesiąt dziewięć siedemdziesiąt jeden. Bardzo ładny gołąbek, samczyk.
Samczyk.
Także wszystkiego dobrego, pozdrawiamy z Czemiernik.
Koło nic się nie zmienia i gołębią pocztą do nieba ślę jak dawniej ludziom życzenia.